Słuchajcie, opowiem wam, jaka była z rana akcja. Wczoraj była niedziela, tak? Była niedziela, słuchajcie. I se tak wstaję w sypialni, patrzę, patrzę, jakaś baba taka zagląda, słuchajcie. Zagląda przez te, przez okno, bo ja sobie zawiesiłem tylko taką... Mają przyjść zawiesić te takie wertykale, słuchajcie, wertykale, czyli takie te pionowe żaluzje. Byli już wymierzyli i mają założyć. I słuchajcie, no i powiesiłem tam, żeby gapie, gapie mówię, do, do, do sypialni tak nie zaglądali. To wziąłem takie stare prześcieradło, miałem z tego, z tego charity, tamtej pomocy dla ludzi i zawiesiłem, wiecie, na takich tych gwoździach, nie? No ale to trochę prześwituje. No i ta baba się tak patrzy, słuchajcie. Patrzy, patrzy, ja mówię, nie wiem, czy do niej wyjść, czy nie wychodzić, bo możliwe z rana jakaś agresyw, agresywna taka, nie wiem, blondyna, czy lekko siwawa. No widać, że taka, taki, wiecie, są te kobiety, jak widzicie, od razu widać, że taki drapieżny typ, nie? Czajcie, że lepiej, lepiej kijem do tego nie podchodzić. Nie wiem, czy wiecie, o, o kim mówię, nie? No, ale dzisiaj rano, słuchajcie, se tu siedzę, oczywiście zaczynam tu sprzątać, tutaj już coś ogarnąłem delikatnie, tam bez szału, nie ma co przesadzać. Zaraz zrobię resztę i słyszę coś dyngoli dzwonek, nie? Tak się boję, patrzę, patrzę, mówię, no kto o tej porze? Ja ludzi o tej porze, słuchajcie, do chałupy nie zapraszam, nie? Jak już to Polacy przychodzą, bo Polak do Polaka to bez, bez, puch, bez pukania, słuchajcie, z winem, czy tam z piwem, czy z wódką przyjdzie. No ale u Anglików jest inne, tam nikt, nikt wam do chałupy nie wlezie, absolutnie. No, patrzę, to ta baba, wiecie co, otwieram te drzwi, ta baba zostawia ten worek, ja zaglądam i tam widzę tylko jakaś ta zasłona, nie widziałem, że to w ogóle zasłony czy coś. I mówię jej, że dziękuję bardzo, nie? A ona ucieka, ja mówię, niech pani zaczeka. Ona u, ucieka, coś tam ręką machnęła, wiecie co, i uciekła, normalnie uciekła drapieżnie. I teraz nie wiem, czy ona, słuchajcie, te zasłony, bo widziała tą, tą, jak to się nazywa, tą, te prześcieradło na oknie mi przyniosła. Ja jestem jej bardzo wdzięczny, tylko powiem wam coś teraz. Te zasłony w dupę do niczego mi nie pasują. Totalnie, one są wąskie, a powiem wam w ogóle, patrzcie, jakie one są wysokie. Zobaczcie, ja tu mam rękę, one są chyba, no nie wiem, no metr siedemdziesiąt, no metr siedemdziesiąt, może pięć, więcej nie będą miały. I gdzie ja mam teraz to zaczepić? Ja się, powiem wam, obawiam, bo jak ja ich nie wrzucę tam na okno, jak ta kobieta będzie lazła następnym razem, przecież ona mi normalnie cegłówką wy wywali okno.
Nie wiem, naprawdę, weźcie, napiszcie w komentarzach, co ja mam zrobić, czy może tak pierdyknę je na okno, wiecie, na łapu capu, żeby ona widziała, że ja ten, no skorzystałem, bo naprawdę powiem wam, obawiam się delikatnie. A zresztą one, one są, powiem wam, fajne, ale mi się wydaje, że to do, może do tej szopy dałbym na ogród, słuchajcie, je, jak te Polaki przyjadą, niech się, niech się trochę popławią w luksusie. One są takie ciężkie, powiem wam, że to dzieciary to normalnie, te karnisze to bym musiał mieć takie, że dzieci by się na, jak na huśtawce bujały. Przecież to wszystko z, z tego, ze ścian, z sufitów powypada. Ta kobieta, powiem wam, ja już teraz się zastanawiam, czy ona chciała mi pomóc, czy ona po prostu chciała się pozbyć, jednym słowem, śmieci. Nie wiem, dajcie znać. A ja w ogóle dzisiaj jaki ten, powiem wam, lecę później, bo na aplikacji tam się, gdzie się dzielimy jedzeniem, słuchajcie, ktoś wszedł w posiadanie sześciu choinek, choinek takich, wiecie, na święta. I zabukowałem sobie jedną choinkę za darmo, słuchajcie, jest za darmo te choinki. Pięć zostało, jakby ktoś reflektował. Później pokażę, jak będę rozkładał, ale nie wiem, czy będę dzisiaj rozkładał, bo do świąt jeszcze kawałek, więc sądzę, że, że dzisiaj nie będę, nie będę tyle na siebie zrzucał roboty, absolutnie. Z choinką to jest od cholery roboty. Jeszcze muszę gdzieś poszukać w ogóle bombek, co ludzie wyrzucają, ale to cholera pewnie będą wyrzucać po świętach, a ja bym potrzebował teraz. I, i co, miałbym kupić? Absolutnie, powiem wam, teraz jak włączam ten telefon i widzę po prostu tylko ten Amazon, jakieś reklamy i inne sklepy, ja powiem wam, to jest normalne molestowanie. Ja nic nie chcę kupić, bo praktycznie wszystko posiadam w życiu, wszystko. Mało rzeczy już potrzebuję, a w ogóle do życia to jest mi niewiele potrzebne, a oni mnie agresywnie atakują tymi zakupami. Cholera, nie sprawdziłem, powiem wam, czy tu jakieś, zawsze mówicie, jakieś mole, jakieś pluskwy mogły być. Takie porządne, no porządnie zrobione, no ale co ja, Boże Święty. Naprawdę nie wiem, co mam teraz z tymi zasłonami zrobić. To jest taki, to jest, powiem wam, to jest taka dziwna wdzięczność. Kobieta dała, ja jej podziękowałem, ale w dupie co ja mam z tym zrobić? Dajcie znać, to jest naprawdę, to jest tak dziwna wdzięczność. Uch, tak jak właśnie mówi się, żeby ludziom nie dawać pieniędzy, jak jest jakaś pomoc, wiecie co? Dobra, wezmę się do was, obrócę. Słuchajcie, mówi się, że ludziom nie powinno się dawać pieniędzy, jak, pieniędzy, jak się pomaga, ale moim zdaniem fajną opcją jest takie, yy, wiecie co, w jakichś sklepach dawać vouchery, nie? Że oni sobie mogą kupić, co oni chcą. No bo tak jakby ta babka mi dała, yy, przykładowo, nie wiem ile to, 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 to jest, ile to może być warte, no nie mam pojęcia. No, pozbyła się śmieci, nazwijmy to y, po imieniu. No ale gdyby kupiła na przykład i wydała na to, słuchajcie, gdzieś sto złotych, nie?
A mi to niepotrzebne, a dałaby mi voucher na sto złotych, gdzie ja bym nie przyjął, bo po co, bo ja, przecież ja wszystko mam, nie będę żebrał na ulicy koło siebie. Jakbym miał pożebrać, to bym, wiecie, gdzieś do centrum pojechał, gdzieś dalej, żeby mnie tam później nie wytykali paluchem, ale nie u siebie na ulicy. Ja jeszcze, słuchajcie, nie zwariowałem, główka pracuje, słuchaj, ta, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale mnie poddenerwowała, chyba se zrobię normalnie mocną herbatę, wam powiem. Dobra, później się widzimy, słuchajcie, jak będę chyba leciał po tą choinkę, chyba że jakieś tam uu, rarytasy na ulicy trafię. Ty, patrzcie, nie potrzebujecie takie grube zasłony. Baba dzisiaj z rana puka do drzwi, słuchajcie, siódma rano i przyniosła te zasłony w worku i uciekła. Nie no, klękajcie narody, patrzcie, jak to wygląda. Wziąłem tu, przymierzyłem tak jak miałem tą szmatę, bo o, tak jak wam mówiłem, ja tą te prześcieradło tutaj tak zaczepiam, nie? Żeby nie było tak widać. O, zobaczcie, co ja zrobię. No co ja mam zrobić z, tą jej, z tymi jej tymi zasłonami? Mam tak pierdyknąć, jak tu taka luka zostaje. A zobaczcie, jakie one są w ogóle grube. Jak to, jak to wezmę, założę, jakby one były do ziemi, to praktycznie jak w nocy się człowiek czuje. Tu wezmę, wkręcę śrubę, słuchajcie, i wezmę je, zaczepię na, nie wiem, na, na za dwa, z dwa dni, żeby powisiały, żeby mi ta kobieta szyb nie powybijała. A tak nie wiem, nie wiem. Jak ktoś ma jakiś pomysł na te zasłony, no można z tego hamak zrobić, tak. Też mi to przez myśl przeszło i one by były, powiem wam, to też takie dosyć dobre na obicie jakieś fotela starego, albo no może też nie starego, bo to one są chyba takie, kurde, vintage. Kobiety, jak reflektujecie, piszcie w komentarzach, ja mam je do oddania za darmo, dostałem, ale jak coś, to wam numer dam do tej baby, jakby ona przyszła mi się tu awanturować, gdzie są zasłony, bo nie wiszą. Wy będziecie odpowiadały na pytania. Ja mam dosyć, absolutnie. Patrzcie, tu jakieś skrzaciki. Już się świątecznie zaczęło w sklepach. Tamten fajny, mi się podoba ten z czarnym kapeluszem. To chyba jest jakiś kominiarz. Drzewka są. Ale powiem wam, puścili taką muzykę, jak ten, jak kobra wychodzi z dzbanka. Nie wiem, czy kojarzycie, taka indyjska. Mi się wydaje, że ona lepiej, słuchajcie, działa, żeby tych ludzi po prostu zahipnotyzować bardziej, żeby oni już w ogóle nie czaili tematu. Tylko karta kredytowa, jazda, płukamy konta dzisiaj do zera, w ogóle ludzie są już, oni są w ogóle tak, powiem wam, ludzie już są tak zamroczeni tymi świętami. To jest już taki pocisk emocjonalny w ich mózgi, że oni tylko już klikają kup teraz, w ogóle o... masakra, masakra. Ja, ja nie mówię, co to będzie. Po świętach w ogóle będzie płacz, krzyk, w ogóle będą musieli znowu orać pół roku.
Żeby to wszystko pospłacać. Powiem wam, weszłem tak z wielkimi chęciami, chciałem coś zakupić, ale powiem wam, no jest drogo, jest, no jest strasznie drogo, no ceny są po prostu galopujące. Straszne są ceny, powiem wam. Ja chyba sobie dla osłody wiadro kupię za funta. No chyba wezmę te wiadro, bo tak naprawdę to na niewiele rzeczy mnie tu chyba stać. W ogóle zainteresowały mnie te drzewa, ale coś nie wierzę, że dwadzieścia funta, funciaków, słuchajcie, za takie wielkie krzaki. Może to na wagę sprzedają. A, może być, słuchajcie, na wagę dwadzieścia. Dobra, zawijam. Słuchajcie, i co? I czar, czar zakupów prysnął po prostu. Niestety nie było promocji, a ogólnie, a co to tu leży? Ulala. Patrzcie, jakieś, jakieś złoto rozrzucone. Nie, to śmieci. Śmieci, których tutaj jest dużo. No czar prysnął, słuchajcie, miałem, <clears throat> pojechałem specjalnie, mówię, obczaję jakąś lampę, lampę, słuchajcie, w dobrej cenie. I przy tym chciałem ten utwy, uchwyt do papieru przy tym, przy kiblu, wiecie, jak, jak się z teges, to się papier później ze ściany jak gdyby wyciąga. No i myślałem, że to jest taki artykuł, jednak wydawało mi się pierwszej potrzeby, nie? Bo sranie, no to nie oszukujmy się, to jest jakby naturalna kolej naszej rzeczy, nie? I myślałem, że to jest właśnie taki produkt, no który będzie tanio, bo schodzi. Słuchajcie, wiecie ile taki uchwyt? Ten, co mi się podobał. Oczywiście to mam też może zrąbane, że coś musi mi się podobać, bo mogłem kawałek patyka na sznurku przytegować, słuchajcie, i cenowo już by to wyszło dosyć dobrze. A nawet sznurek mam patyk gdzieś bym też ogarnął i by było naprawdę niskobudżetowo, a nawet i za darmo. No ale ludzie, no pamiętajcie, no ktoś przyjdzie, no też trzeba się w tym domu pokazać, nie? Niech ludzie przyjdą, niech sąsiedzi trochę im te kopary popadają, że się, że się powodzi, powodzi się człowiekowi, a nie tak klepie biedę, nie? Wiecie, my Polacy to tak mamy. Zapożyczyć się, zapożyczyć się <clears throat> pokorek i się pokazać. Chociaż nie, mi się wydaje, że moje roczniki i tam jeszcze te, co nie umarły, <laughs> to jednak są takie, żeby jednak nie chcą się pokazać, żeby zabezpieczyć jakąś przyszłość. Tak mi się wydaje. To tylko teraz te małolaty to tak chyba myślą, co dzisiaj se kupić, nie, a jutro to, to już nie ma znaczenia. Jutra może nie być. No to też jest dobre w sumie myślenie i to jest chyba też takie angielskie, powiem wam właśnie myślenie, żeby się nie za bardzo przejmować tym, co będzie jutro. Ale ja jeszcze należę niestety do tej, do tego złego myślenia, które się Bezsensownie przejmuję, co to będzie jutro i analizuję. Ogólnie większość rzeczy, słuchajcie, analizujemy niepotrzebnie, bo nie do końca mamy na to wpływu. Wiecie, o czym mówię, nie? Wydaje, ma, wyda, wydaje nam się, że mamy na to wpływ, ale tak naprawdę nie mamy. Teraz jest mega już ten okres taki zakupowy. Czaję tak po kątach, słuchajcie, może jakiś, może jakiś uchwyt do kibla trafię po drodze. Nie, prędzej kibel, słuchajcie, bo kibli to pełno widzę. Ludzie wyrzucają, nie wiem czemu. Czy się te, jak to się nazywają, czy się te klosze, jak się nazywa w ogóle ten toaleta, ale ten cały, ten, ten wiecie, sedes, sedes, to chyba, chyba to się sedes nazywa. I tak mi się tego to od cholery wywalają, nie wiem. Może są, słuchajcie, niedrożne, albo ktoś nakopci tak w ten kibel, że już po prostu serwis przyjedzie i powie, no a nie rusz, no gówno nie poszło ani w prawo, ani w lewo. Trzeba cały kibel wykiprować, nie? I może dlatego zmieniają, nie wiem. Nie mam pojęcia, tak się rozglądam, żeby czasem mnie ta kobieta od tych zasłon <clears throat> nie napadła, bo powiem wam, no nie zawiesiłem tych zasłon, te za, zasłony to niech ona sobie delikatnie w sandały wsadzi. Bo ani to fajne są, fajne są, bo grube, takie eleganckie. No ale tak jak mówiłem, to przecież ja nie wiem, ja bym musiał takie kotwy jak na huśtawkę zamontować. Każdy, kto miał firany, to wie, jak to się, czy zasłony, jak to się zrywają te, te karnisze. Przecież to leci w tych nowym budownictwie, słuchajcie, to pół ściany odpadnie z karniszem. No tak jest. Kurde, chyba z przodu ona zasuwa. Jeszcze z jakimś psiakiem, matko, jak, jak go poszczuje na mnie, to muszę nieźle przez jakąś bramkę zawijać. A naprawdę ona na taką, słuchajcie, no to jest ona, bankowa. Teraz już się nie śliznę gdzieś bokiem, ludzie. Słuchajcie, udałem, że jej nie zauważyłem. Ona też. Więc chyba, chyba oboje nie chcieliśmy na siebie trafić. Tak się niekiedy w życiu zdarza. <clears throat> Dobra, słuchajcie, ja zawijam na chatę. Nagrałem wam dzisiaj taki gniocik krótki. Jutro też coś możliwe, że będzie nagrane. I co? Życzę wam miłego poniedziałku, pozytywnego poniedziałku. Co ja gadam, dzisiaj poniedziałek był. W ogóle dzisiaj było tyle planów, a wszystkie się wysrały. Dzieciak jakiś lecie. Słuchajcie, może babcię zgubił. Ja się nie przyznaję do jakiegoś ojcostwa, absolutnie. Słuchajcie, patrzcie, patrzcie, poleciał. Na bosaka poleciał w ogóle. Minus dwanaście, on na bosaka lata. No ale to taki, taki kraj, taki obyczaj. Dobra, kończę, bo już widzę, że mi się we łbie nieźle lasuje. Trzymajcie się, sekcja komentarzy jest wasza. Pozdro, do następnego.